Widział pan, panie Rysiu, kto został prezydentem?
Widziałem, elegancko.
Panie Rysiu, jak elegancko. Łobuz, kibol, po lasach się latał, po gębie tłuc. Jak można popierać przemoc?
I kto to mówi?
Co pani opowiada? Chłop z jajami, patriota. A to, że tam se kiedyś komuś po ryju dał, który chłop tak nie robił.
Nie mogę tego słuchać. A mógł być prezydent, wykształcony, poliglota, przystojny.
Strojny. Co z tego, że przystojny? On na modela startował, czy na prezydenta?
Bzdury! A ja miałem pana za wzór mężczyzny. Jak to się można pomylić?
Ja też miałem panią za
Moment, moment. Co to za krzyki? Przecież na co dzień się lubicie, a teraz drzecie koty o politykę? Przecież o to właśnie chodzi tym u władzy. Ważne, żebyśmy się nie poddawali tej propagandzie. Różnimy się, mamy różne poglądy polityczne, ale na koniec funkcjonujemy razem i musimy się dogadać. Sympatie polityczne nie mogą być ważniejsze. Nie dajmy się podzielić. To zgoda buduje.